Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, stary rok już prawie za nami. Był to rok pełen inwestycji i wyzwań. To także rok obchodów dwustulecia rozpoczęcia budowy tężni pomnika historii. Niech nowy rok 2025 będzie rokiem nowych wyzwań, ale także nowych inwestycji, które będą rozwijać nasze miasto i naszą perłę uzdrowisk polskich. Tu planujemy budowę nowej drogi wraz ze ścieżką rowerową. Tutaj wyremontujemy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Tutaj powstanie największy plac zabaw w Ciechocinku. Nowy rok to także remont zabytkowej muszli w Parku Zdrojowym, budowa drogi granicznej, projektowanie terenów po gruntach KOWR-u. Tutaj może znajdzie się nowy amfiteatr. Rozpoczęcie prac przygotowawczych do projektowania Centrum Historyczno-Edukacyjnego. Tutaj powstanie nowe przedszkole Kubusia Puchatka. Do naszych szkół i przedszkoli trafią nowe programy edukacyjne, w tym Nauka Potężnie i Edukacja Przyszłości w Ciechocinku. Planujemy także usunięcie zbiorników przy tężni i wprowadzenie nowych nasadzeń, tak żeby ten teren zyskał nowy blask. Pamiętajcie, że wspólnie wszystko jest możliwe. Życzę Państwu spełnienia marzeń i dużo zdrowia, szczęścia na nadchodzący nowy rok.